W życiu każdego człowieka może być jakaś trudna choroba i ja właśnie taką chorobę doświadczyłam kilka lat temu, w 2018 roku, chorobę nowotworową i właśnie pokonałam go odwagą. W ogóle nie myślałam o tym właśnie jako w postaci takiego lęku, który będzie mnie właśnie dominował, będzie zabierał mi radość życia. Jak widzicie, jest jeszcze kolejnych wiele lat, w której jestem i też dalej szkolę nauczycieli, dalej pracuję dla dzieci, więc no taka była moja decyzja, że ja po prostu jestem zdrowa i każdego dnia powtarzam sobie, że jestem zdrowa. Ogólnie kłóciłam się z lekarzami, że to nie jest mój wynik, odrzuciłam tą diagnozę i uważam, że to jest, znam bardzo dużo osób, bo poznałam przez ten czas dużo osób chorujących, które odrzuciły diagnozę w pierwszym momencie i to jest jakby mój organizm nie zgodził się na tą chorobę, a osoby, które się przejmują, dramatyzują, szukają w internecie, nie wiem, rozmawiają ciągle ze znajomymi, opowiadają, płaczą, to właśnie potęgują tą chorobę. Ale nie tylko z takimi trudnościami się mierzyłam i zawsze odwaga, odwaga.